Jego przeciwnik pochodzi z Będzina. To bokser mający w swym dorobku pięćdziesiąt walk zawodowych, dwadzieścia sześć lat doświadczenia. Trenował w Anglii od dwa tysiące piątego roku w klubie Jim Evans u Gypsy George'a Carmena razem z Billy Joe Saundersem. Posiada brązowy pas B J J. Swoją przygodę z grapplingiem rozpoczynał u Przemka Mysiali w London Shoot Fighters. Obecnie trenuje pod okiem Macieja Poloka i Rafała Palickiego, a jest nim
Michał Bańbuła! Siemanko! U mnie jest sobota, dzień kota, siedemnasta. Hiszpan powinien być już na bazie, jadę na bazę. Cały dzień byłem. Robiłem ze Ślązakiem budkę na działce. Robiliśmy dach. Tu do sklepu, tu robota, tu do sklepu. Między, w międzyczasie główny menadżer, czyli Hiszpan jest moim głównym menadżerem. Trzeba znaleźć jakąś trasę, którą się nie da jechać, to Hiszpan ją znajdzie. Jest Hiszpan, jest Españolos. Españolos. Muchas gracias, señor Sanchez. Jak tam menadżer?
Zdenerwowaliście mnie.
Jak tam mena menadżer? To jest...
Zdenerwowaliście mnie i doszedłem do wniosku, że wyjaśniamy to w oktagonie.
Drodzy widzowie, to jest menadżer, kurwa. Me menadżer, ja za zabójstwo, ja zabójstwo mi siedział.
Tylko wy we, tylko wy we dwóch. Tylko wy we dwóch musicie wtedy, to byście mieli szansę.
Menadżer. Menadżer to jest menadżer. Kurde, ty, taka blacha by mi się przydała do obicia, nie?
Do czego?
Do obicia tej, tej. Muszę się zapytać ich, gdzie on, skąd oni to mają.
No. Ale z mniejszym tym trapezem może.
Może z mniejszym, no skąd oni to mają. Co robisz?
Ogarniam.
No to parkuj tego hebla już.
A umyć coś?
Kurwa, na serwis jedzie. W środku myłeś?
Nie no, chociaż trochę ogarnę. Wiadę tam to...
W środku ogarnij.
No.
Dobra, to to tam chuj. Nie ma czasu, kurwa.
W środku się ogarnę.
Jest tu ktoś? Nie ma od nich? Nikogo?
A od tego, ten, ten chłopak szedł przed chwilą.
Gdzie jest?
W łazience, chyba skończyli.
Bo on merca robi.
<laughs> Ja wiem.
No bo robi, no, no, no.
Ja wiem, słuchaj.
Mówi, że nie podłączył yy, światełek, ale tam to założy.
Serwisówką trzeba to zrobić.
Nie, mówi, że coś tam, coś tam.
Serwisowym komputerem z Mercedesa muszą się wpiąć i zrobić. Już dzwoniłem wtedy, ale bo wszystko jest położone, nie?
Ale wiesz, że tam jest wszędzie, wszędzie wszystko jest w porządku, tylko trzeba podłączyć. Ambiwalentny? Menadżer.
Nie.
Jakbyście chcieli menadżera, kurwa, to wam powiem, nie? Menadż- menadżer.
Słuchaj, trzy klasy podstawówki skończyłem, więc się nadaje idealnie na tą funkcję.
Główny menadżer. jedenaście lat do podstawówki chodził.
Nie wiem, czy to jest znak.
Menadżer, kurwa, co to jest? Na zawsze razem. Ło, chłopie, to jak otworzę tego, to sobie tam otworzę, otworzę sobie tym barka i wiesz co, podłożę tego kapsla mojej i powiem, patrz, to o nas.
No.
O, jak się będzie cieszyła.
Ja wtedy się, się zastanawiam, czy ja będę tutaj pracował do końca życia już, czy co?
A jak, no jak? Albo może młodo umrzesz, bo to o to chodziło.
No właśnie.
Gdzie Zenek, kurwa? Zenek jeszcze daleko, nie?
Tam czekał wczoraj za gościem ile? sześć godzin?
Tak, czekał se cztery. Dobra.
Jadą, jadą.
Jeszcze w kurwie Hiszpana. Ty Hiszpan! A jak jechać, kurwa, do domu? Normalnie przez stację czy przez Dąbrowę? Przez Tychy, no tak myślałem, kurwa. Menadżer, kurwa. Już wam powiem, co, przy, co, zro, co wymyślił ten Hiszpan. Jechał z Gliwic i oczywiście wiem, dlaczego tak zrobił, nie? Na samym początku już to wiedziałem. Miał rozwalony samochód do Tych i dwa miał na Sosnowiec. I wiecie, o co chodzi, nie chciało mu się nie chciało mu się ściągać tego samochodu i przepinać się cały, no to sobie podjechał do Sosnowca, zrzucił się i potem pojechał na Tychy, nie? No i mi mówi, że to jest nawet szybciej, nie? Jechał z Gliwic, pojechał na Sosnowiec i z Sosnowca do Tych i z Tych do Będzina i powiedział, że to jest szybciej niż pojechać yy, Gliwice, Tychy, Sosnowiec. No i już. Da się. Stoją panowie tam, jadę do domu. Nieźle. Stoją panowie, jadę do domu się ogarnąć. Jadę do domu się ogarnąć i powiem wam tak. I może jeszcze się zgadam z chłopakami. Aha, jeszcze Zeniu przyjedzie, jeszcze przyjedzie Sztokholm. O, mam roboty dziś. Menadżer, kurwa! Menadżer ładnie wyglądał, myłeś, powiem ci, jest... Czekaj, zobaczę, czy nie mam tam tego, wiesz, bez rękawnika. Menadżer, powiem wam, po, po, pomył ładnie. Sztokholm na bazie?
Co? On na stacji tam na zapiekankę czekał czy coś.
Sztokholm na bazie, gdzieś tam? Kurwa. Zdrowo się odżywia, to jest najważniejsze. Ty co to masz?
O, zapaszka. Tutaj sobie.
O kurwa. Pięknie, powiem ci, nie jechałem, to jest moja ulubiona laweta. Kurwa.
Chyba pięknej to jeszcze brakuje trochę. Takie mycie za dziesięć złotych.
Nie jeździłem, wiesz co, nie jeździłem ją długo, ale to jest moja ulubiona. Kurwa, laweta. Pięknie tutaj z tyłu się jeździło! Pies, zapomniałem, już nie dotykałem tych samochodów tak długo. No muszę kiedyś trasę się przelecieć.
Kiedy ten? Kiedy jedziesz? No niedługo będziesz jechał, nie? Jak już będziesz w Zielonej Górze, to już przy gra- granicy nie przejedziesz na swojej karcie chyba, co?
Ja? Ta, po samochód.
Nie, ro- nie rozpisałem, bo już nie miałem czasu teraz.
Hiszpan już. O,
Słuchaj, tam jest faktura na sześć dych za parking.
Ja, czego?
Zapłaciłem ze swoich, bo wstyd im było się przyznać, kurwa.
Czego? Za co? Za...
Za postój na parkingu płatny.
W którym? Ale sześćdziesiąt złotych?
sześćdziesiąt złotych nas skasowali. Wszystkich, kurwa, trzech.
No wiem, ale gdzie?
W Zgorzelcu.
Aha, tam, no, no, no dobra, no to, to tam jest, no.
Stanęliśmy, Zenek mówi, zajebisty parking mam, mówię, nie, mówię, mówię, Zenek, na pewno zajebisty.
Myślałem, że sześćdziesiąt euro i tak myślę, miałem, myślę, mówię, trzeba kurwa oszaleliście. Towane piątkę. Aha, jeszcze masz trytytkę i se śmigać, bo on ci wyrzuca, tak?
Rytka i leci. No tylko tu już jej nie ma, no bo wyrzucała.
Aha, teraz już w ogóle nie ma.
Teraz już nie ma.
Nie no, piękne, widzieliście taki system Iveco?
Teraz jest czwórka, do czwórki.
Bo żeś kurwa obszył to! Gdybyś to nie obszył, to była, to by była mniejszy nacisk na ten, kurwa.
Tak. Szef, ale ja pojadę.
Ale ty lubisz to, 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 ty lubisz te zapachy, nie?
Musi pachnieć fajnie, tak. Słuchaj, ja jeszcze jedno, jeszcze jedno kółko pojedzie, tylko bym sobie musiał dzień wcześniej wyjechać.
Tu, tu. W lewo, w lewo, ziomek na pasę.
A ja myślałem, że w prawo.
Do Sztokholma, kurwa. Dawaj, jedź, on poczeka, chłopie, on widzi, że to jest coś ode mnie, kurwa.
Ja bym sobie musiał dzień wcześniej wyjechać, to jeszcze kółko obleci na czterech biegach.
Cztery biega, co to tam, nie? Nie, wiesz co, yy, jedzie na zmianę tego, na zmianę skrzyni.
Skrzyni, płaci.
Co źle, kurwa? A sprzęgło wciskasz?
Tak, wciskam. No nie ma, wyszła piątka. Bo normalnie wiesz, ją wyrzucało?
Uważaj, bo tam kurwa stały dzisiaj.
Jak się gazu dodawało, dlatego ta smyczka była, widzisz.
No wiem, no a potem kupiłem, kurwa, chłop.
Trytytex, Trytytex firma. Trochę ciężko było, wiesz, jak się włączyłem do ruchu, ją zapiąć na tym, na autostradzie.
Pięknie to było. Nie no, pięknie, pięknie wygląda.
Ale zostało do sprawy.
Jedziemy do Sztokholma. To wam z nowości coś takiego mam. Kupiłem sobie mojego serdecznego kumpla AliExpressa. Za nie pamiętam ile. Trzy stówki. I gościu mi założył, ale jeszcze mi nie podłączył, by mi się doświeciło. Ale mam mi podłączyć, także dobrze było. Jadę jeszcze do Obi, coś tam potrzebuję kupić, a mam lawety, to od razu go wykorzystam, żeby, żebym sobie to przewiózł. Fajnie, bo nie ma ludzi, kurwa, zajebiście, nie? Jedzie Hiszpana. Jedzie ten Hiszpan, kurwa, ty. No dlatego tak wolno jeździ, bo on, kurwa, nawet za mną nie umie jechać na mieście, kurwa. Where are you, Scooby-Doo? Aha, na światło stoi dopiero. O, Chryste Pan. W każdym razie wam powiem, że fajnie to wygląda. Szkoda jeszcze, że się nie świeci. Mam wszystkie te światła tu podłączone. Ambiwalentne, czy jak to się mówi, kurwa, oświetlenie? Mam wszędzie je, tylko nie mam ich podłączonych. No właśnie, nie mam podłączonych. Mam, ale nie mam podłączonych. Jeszcze wiem, coś wiecie co? Może sobie kupię X pięć. Gościu chce sprzedać roczną, czy tam dwule-, dwuletnią, coś takiego. Hiszpan był mi ją oglądać, mam zdjęcia, mówi, że petarda. A Hiszpan chce ode mnie kupić Merca. Taka nowość.
I może dam mu merca, a wezmę sobie... A wezmę sobie tą X pięć. Tylko że to jest gdzieś tam w okolicach Poznania. I nie chce mi się tam jechać. Kurwa, musiałem tam jechać po to, to zobaczyć. Ale wiecie, to jest wyprawa na pięć godzin, kurwa, nie? Słabo trochę, kurwa. Niedziela. I lecę do Zenia. Lecę do Zenia. Masz mi gdzieś tutaj otworzyć drzwi, bo nie mam klucza. Idzie. Maszeruje tam. O kurde. Powiem wam, spałem do dziesiątej. Moja u mamy z małym, a ja... Kurwa, nie mogłem usnąć. Nie, usnąłem, tylko że cały dzień byłem z Ślązakiem i się zmęczyłem tą robótką ręczną. <coughs> Dzisiaj chciałem na działce porobić, ale kurde lipa. Z kolei, bo nie mam tego. Nie, bo deszcz pada. I kurwa fajnie. <coughs> Rozliczę się z Zenkiem, jadę na trening. No i tak, Zenek spał tutaj. Ślązaka jedzie... Kurwa, nie wiem, Sztokholm chyba. Hiszpan... Hiszpańska jedzie do tego. Hiszpańska jedzie do naprawy. Zenek! Dobra. Ty, Zenek, a kto ma do tego Twingo numery? Kto ma do tego Twingo... Yy... Nie wiesz o Twingo nic? Aha, dawaj, no daj, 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 dobra. Ty, bo kurde, yy, wiesz co, tam przyczepka jest zastawiona, to jest ta przyczepka do tej przyczepy, do tej? Do kurwa hiszpańskiej chyba, nie? Dobra, tylko ja nie wiem, czy kurwa nie będę jej wiózł na serwis, wiesz? Chociaż Hiszpan mówi, że jest jeszcze cała, kurwa, że jeszcze sto tysięcy przejebie. Jak nie, to je. Tak, mówi, że jeszcze se zajebiście jeździ. No nie było, on mówi, ja mówię, do, ja już mówiłem ją na remont na wtorek, on mówi, że, on mówi, co ty, ty mi tylko mówi nasmarować tam hak i będzie kurwa talala, nie? Jak się koło zgubi, to będziemy się martwić, nie? Fajny chłopak, nie? Tak, aż na wylot przeczy, na razie, no. Ty zamknij bramę, zamknij bramę. Tak, tak, tak. No dobrze powiedziałeś, że to tutaj nakręcę sobie, to wszyscy wiedzą, wiesz, żeby wiedzieli, nie? Dobrze, akurat kręcę film tak, że wszyscy będą wiedzieli ten pin. Przyda się, nie? Na razie. Muszę sprawdzić, czy nie słyszeliście pinu czasem. Tak, dla świętego spokoju. Jadę na trening. Komu w drogę, temu Adidasy. Jeszcze tu pewnie dzisiaj przyjadę ze dwa razy.
Jadę do chłopaków. Zenek. E... Muszę, aha, muszę sczytać kartę i muszę dokumenty wziąć od przyczepki do... od nowej przyczepki dla Ślązaka, żebym miał czym wyjechać. Kurde, mam nadzieję, że odbiorę ten samochód, bo mam za dużo samochodów do wywiezienia, a nie mam lawet. Jedna w odstawkę yy, Hiszpana. Ślązaka, kurwa, nie wiem, czy odbiorę tą lawetę, mam nadzieję. Ekipa jest tu, no ja nie są tutaj chłopaki. Zenek, on ma wszystkie światła, powiedział, że kurwa świeci nawet jak, jak, nawet jak masz wyłączone, to świecą, kurwa, one są na ten.
Zajebiście.
Masz?
Ten kabel dla mnie.
Ty, kabel mam dla ciebie, ty Zenek, którym samochodem ja byłem? Chyba byłem Mercedesem.
Jeszcze biorę.
Mam. No.
Zrobię to. O, zajebiście.
Ta, no właśnie weźcie sobie. Chce ktoś ton? Yy, chce ktoś płyn? Dobra, jeszcze mam ten. Chcecie tych, to weźcie sobie te. Albo te, to tam wybierzcie sobie które. Dobra, to weź sobie tamte wszystkie. To weź tamte wszystkie. Dobra, czekajcie, coś jeszcze potrzebujecie, czy nie? Flagę, macie flagę na Święto Polski, czy nie? Polskiej flagi, chłopie? Zenek! Ty, nie wiem, gdzie jest ten. Ja już się uczysz od Ślązaka. Ja, kurwa, chłopie. Słuchaj.
Tylko się nauczyć dobrze mówić, było nacisk i ciepnąć.
Się onaczyć się musisz, chłopie, się.
Wtedy Ślązak jak ta lala.
Czekaj, to jest ta. Dobra, pochodzi.
A, i kupić na tankstela, a nie tankować na stacji.
No tam sztela, chłopie. Czekaj, kurde, jeszcze coś chciałem. Pokaż mi, gdzie jest ta pęknięta ta przyczepka. Twoja. Ale tylko to?
Ten pion. A tutaj też pęka, ty, patrz.
Tak? Chłopie, gromek nie pęka. Gromek nie pęka, musieli cię zajebać, coś pokaż. Gdzie?
O, w tym, o, w tym samym miejscu.
W tym, w tym, w tym, no, no, no. To na razie nie masz tego, yy, ciastoliny? Jak modeliny takie przyklej.
Jebnąć na trytytkę to już na zawsze będzie.
Na tym, no a ja co, kurwa, zależy na lata. Ale idzie dalej czy nie? Czy tylko w tym miejscu, nie wiesz?
Tutaj chyba nie jest łączone, ale tutaj pęknie o.
Wiesz dlaczego? Bo kurwa źle to wjeżdżacie, kurwa, na tym przycz...
No tam nie jest łączone, tylko od tej strony jest łączone.
Musicie wjeżdżać od drugiej strony.
Od przodu?
<laughs> Źle wjeżdżacie, kurwa! Dzwoniłem do Gromexu, powiedział, że to jest niemożliwe. Nie ma takiej możliwości. Ko jak tam, bo Hiszpan nie nauczony w, w takiej firmie pracował, że się nie zmieniało kół nigdy, wiesz?
Dopóki opona jest, to można jeździć.
Tak, dopóki jest ten.
Sama pewno myślałem, kiedy to się jeździ. Tak będzie lepiej.
Leginsy siostry? Zenek, to siostra jest taka gruba, czy jest taki mały?
Nie, mamy.
Dobrze jest, chłopie, no co ma być? Pasy by trzeba wymienić i to wszystkie chyba już, bo ten. Menadżer nasz, nowy menadżer mówił, że pasy ma słabe, wiesz?
I u mnie trzeba będzie przejrzeć, bo tam się przecierają co.
Też? To przejrzyj, to mi zamów, to zamówię może już od razu z dwadzieścia i niech będzie. W Sztokholmie potrzebuję, bo on zapina na jeden pas, nie? To on mówi, że kurwa do sześciuset kilometrów zapina na jeden i mówi, że mu złodzieje, złodzieje ukradli. Bo raz miałem kierowcę, co mu linkę ukradli od haka, nie? Linkę mu ukradli temu dziadkowi kiedyś, ja mówię, ty linki nie ma. Zerwał, wiesz, nie? A on mówi, kurwa, pan musieli mi ukraść. <laughs> Linkę. No dobry, nie? Rekin, nie? Linkę mu ukradli. Dobra, no to jadę.
Będziemy z automatu się zapinają pasy na Bluetooth.
Co? Tak. Masz, no.
Tylko wiesz, Bluetooth
Ty, a wczoraj... Wczoraj Hiszpan mówi do Zenka, że ma ten, że ma obrysówki na Bluetooth, że nie musi kabel zmieniać. Mówi, toż to ja nie słyszę, pierwsze słyszę takie coś. Mówi, normalnie chcę podłączyć, tylko musisz mieć Bluetooth włączone. Mówi, to ja to zrobię. <laughs> Zenek, Zenek mówi, to Michał, nie kupuj mi już tego, tego przewodu, bo mam Bluetooth, kurwa, obrysówki od Hiszpana. Hiszpan dobry, nie? Kawala z niego, nie? Płakał teraz, że tydzień wolnego ma, wiesz? Jeździł trzy miesiące i tydzień wolnego, nie wie co.
No, on się mnie pytał, czy, czy ja jadę trasą.
O, no, ta, ta, on mówi od poniedziałku, on mówi, tak, do poniedziałku to bym sobie wolny zrobił, ale od poniedziałku co ja będę robił, kurwa.
<laughs> Chciał mi lawetę zajechać.
On, on wiesz, wszystkich kolegów, co ma to tutaj w firmie, nie? On przecież ludzi nie zna, bo jak...
No niech bierze tego swojego transportera i przyczepę i leci.
Co? Ta, niech jedzie, chociaż tam ja dam mu przyczepkę, niech sobie zrobi chociaż dwa. Dobra, na razie. Jak coś, to mi dzwoń, nie? Ale wiesz wszystko, zamknij potem tą bazę, nie? Bo tam strażnik Teksasu jest pod wpływem alkoholu i może być zła. Twingo, gdzie jest klucz?
Przy amortyzatorze chyba leży, gadał.
Aha. Aha, dobra. Tam te kalamitki masz tam, czy jak to się nazywa, wiesz? Jak? Smarownica, chłopie, smarowa. Jadę znowu na bazę. Co jest, kumpel? Co jest, przyjacielu? Co jest, mój mały przyjacielu? Jadę znowu, yy, bo Sztokholm zmienia zmienia hak. Nie hak, sorry, kurde. Kółko podporowe. Kółko podporowe zmienia i nie może odkręcić śruby. I chcę ją uciąć. A ja mam bożkę. Jadę z tą bożką, może ją przytnie i po robocie. Tu mam, chłopie, prąd w pudełku. Zenek nie wiedział, co to jest, kurwa. On mówi, że mamie chciał prądu przywieźć do domu. W pudełku. Wszystko cyka. Będzie problem? Za, dasz radę, czy nie? Tam za, za ten. Nie, gdzieś mam ten klucz tutaj, wiesz? W tym, kurwa, moim syfie gdzieś tutaj jest. Bo to jest wóz do zadań specjalnych, wiesz?
Masz?
Nie, lipa będzie mnie, bo to nawet nie trzyma ten.
Nie odkręcisz tego? Dobra, to wkręcaj do tamtej.
Nie, ja mam mówię ci minutkę tym brzeszczotem pochodzisz i to.
Aha, no dobra, chcesz to wkręcaj do tej, odpalę to i już to zrobimy, chłopie. trzydzieści sekund będzie. Już. Wkręcę do tej starej, odpalę, chłopie, tego i śmigamy, kurwa. Zenek, Zenek przyleciał. Zobaczy w prąd w pudełku, to, to on, kurwa, nie uwierzy, co to się stanęło. Moja nowa przyczepka już czeka na Ślązaka, chłopie. Czekaj, kurwa, to jest mistrzostwo świata, powiem ci. Jest petarda, co?
No, trzecia.
Czekaj, ja ci podniosę ty wóz. Spokojnie, kur. Bez nerwów, ziomuś, kur. Gdzie ta jest ta śrubka? Dojdziesz tam? Aha, nie, no to mistrzostwo świata. Moment. Aha, tylko na dwie będzie?
Będzie na tą.
No dobra.
Na dwie, to tylko kółko to tam.
Dobra, damy radę. Dobra, masz wszystko, nie? To żeby tu nie leżało, tylko tam połóż na tej naszej stronie. Dobra, narka. Jest, powiem wam, jest porobione wszystko na tip-top. Zenek tylko przy... A nie. Co mój mały kumplu? Co mój mały przyjacielu? Nie puszczam cię tu, wiesz? Nie puszczam cię tutaj. Bo jest kumplu... Yy, mega brudno tu, wiesz? Zeniu widzę, że się boi. Yy. Co tam? Musiałem mu pomóc, bo nie umiał, wiesz. Dzwoni mi Michael, Michael. Kółko, nie umiał kółka chyci. Kółka nie, jedna, jedna śruba była, musieliśmy ją ciąć dwa razy. I wiesz, no, brzeszczotem wzięła, ja wziąłem, wiesz, bożkę, pyk, pyk, pyk i już. Rok, który rusza zaraz? Lecisz, już ci się chce? Żyd się zaświecił.
Ale się zaraz jeszcze już pójdziemy, komuś się przejść. Powiem wam, nie do wiary, nie? Sztokholm wypiął kółko, bo kółko mu poszło. I mówię, wypnij kółko z Hiszpana lawety, bo on w tym tygodniu nie jedzie. A on wziął z przyczepki, a on wziął z przyczepki yy, zenkowej. I teraz Zenek mi dzwoni, nie, nie ma kurwa kółka, nie? O kurwa, ale jaja. Musi jechać. Kurwa, jeszcze tu nie mam kluczy. Oż wszystko na odwrót. Muszę jechać teraz, ja się cofnąć po klucze do Hiszpana lawety. Otworzyć Zenkowi, żeby sobie wziął dokumenty do tej przyczepki. Kurwa, no, no nie do wiary, no. Kurwa. Ja z dziećmi powiem wam tutaj. Ja z dziećmi. Hiszpan, twoja laweta jedzie. Linki kurwa trochę ma. Opadnięte. No, powiem wam, że tym razem to już jadę, naprawdę. Jadę już stąd, bo już kurwa mam dość. Uff, tabotni... <laughs> Tabotnica. Zenek mówi, że te do smarowania to jest tabotnica. Ładujesz tabot i trz, tabotnica. Cokolwiek to znaczy. O kurwa. Lecę na chatę, panowie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że odbiorę lawetę. To wam wrzucę relację. Co i jak. Pozdrawiam.